Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o hook kicku. Pokażę Wam, w jaki sposób, w bardzo prosty sposób oczywiście, nauczyć się tego ruchu, mimo że jest trudny technicznie i wymaga dużo powtórzeń. Pokażę Wam, w jaki sposób możemy się go nauczyć, wykorzystując parapet, krzesło, tudzież stół, co tylko macie pod ręką, aby móc się podeprzeć i dobrze zrozumieć tą trajektorię lotu nogą oraz w jaki sposób w tym ruchu trzeba kontrolować torsem i w jaki sposób ustawić swoje ciało, żeby dobrze wykonywać ten ruch. Pamiętajcie jeszcze dodatkowo, że bardzo ważne jest rozciągnięcie przy tym, więc jeżeli przygotowujecie się do hooka, rozciągnijcie się porządnie, rozgrzejcie się porządnie. Jeżeli nie wiecie jak, zrobiłem osobny film o tym, w jaki sposób możemy się rozciągać pod kopanie, w jaki sposób możemy się rozciągnąć pod hooka, więc jak najbardziej wbijcie sobie, zróbcie sobie ten długi set, żeby dobrze przygotować swoje ciało, bo według mnie kluczem do zrozumienia dobrego hooka i łatwości w tej nauce tego ruchu jest to, żeby sobie dobrze porozciągać nogi, dobrze przygotować ciało do treningu. Sam hook jest to kopnięcie obrotowe, które wykonujemy z biodra. Samo ustawienie ciała, które wykonujemy kopiąc z biodra, jest troszeczkę inne niż jak w crescentach, bo w crescentach jak kopiemy, to klatkę piersiową mamy skierowaną w stronę naszego celu, patrzymy się na cel, zadzieramy sobie palce do góry, otwieramy sobie wtedy nogę na zewnątrz. I analogicznie się robi też w spin crescencie, czyli zobaczcie, staję sobie, wchodzę sobie tyłem do celu, skręcam się na palcach w biodrach, tak żeby znowu klatką piersiową być otwarty w stronę celu, podnoszę stopę palcami do góry, otwieram na zewnątrz. Czyli w troszeczkę szybszym tempie to jest coś takiego. A samo kopnięcie hook różni się właśnie ustawieniem naszego ciała. Kiedy ja sobie wchodzę, to wstaję sobie tyłem do celu, staję piętą skierowane w stronę mojego celu, skręcam się tak, że jestem bokiem i przez bark patrzę sobie na mój cel i wtedy podnoszę moją nogę, która jest też ustawiona bokiem i zaciągam ją mocno daleko za siebie, w międzyczasie sobie kontrując moim torsem cały ruch. Oczywiście technicznie opowiem wszystko step by step, jak się robi. Chcę tylko, żebyście mieli mniej więcej świadomość tego, że to są dwa różne ruchy, to są dwa różne kopnięcia. W jednym jesteśmy klatką piersiową i nogą, na której stoimy palcami skierowani w stronę celu. To jest coś takiego, a w drugim stoimy tak, że jesteśmy piętą skierowani w stronę celu i kopiemy bardziej bokiem naszym ciałem. I o tym właśnie jest kopanie z biodra i to się dzisiaj w ogóle pouczymy przy tym hooku. Ok, moi drodzy, w takim razie przejdźmy sobie od razu do samego ruchu. Na samym początku przygotujcie sobie czy krzesło, czy stół, czy stańcie sobie przy parapecie, bo właśnie na jakiejś podpórce będziemy sobie zaczynać naukę tego hooka i zaczniemy sobie na początku od ustawienia naszego ciała. Stajemy sobie Przodem do celu, klatka piersiowa skierowana w stronę celu, patrzę się na cel, moje ciało działa niezależnie od głowy, czyli nie robię tak, że skręcam się razem z moim torsem, tylko staram się skręcać tak, żeby długo obserwować mój cel. Dodatkowo jeszcze jak sobie robicie ustawianie nóg, to nie stawajcie sobie centralnie na linii, tylko minimalnie sobie lewą nogę damy do tyłu, tylko po to, żeby można było łatwiej zrobić sobie krok stając tyłem do celu i łatwiej sobie spojrzeć przez bark. Więc wracamy sobie na miejscóweczkę, patrzymy się na nasz cel, lewa noga minimalnie do tyłu i robimy sobie kroczek, wszystko wykonując na palcach. Także lekko na paluszkach jesteśmy, robimy sobie kroczek, żeby sobie stanąć na palcach tyłem do celu i przodem do parapetu. Stanie na palcach jest bardzo ważne, bo jak będziemy sobie potem kopać w tym ruchu, jak sobie tutaj staniemy, to nie będzie tej blokady, bo jak stoimy sobie luźno na nogach na piętach, to po prostu nasza noga zablokuje, nie kopniemy za mocno i jeszcze możemy sobie lekko uszkodzić czy kostkę, czy kolano. Także pilnujcie sobie tego, żeby to robić delikatnie na paluszkach, cały czas ładnie sobie stojąc tutaj, nie? Czyli wchodzę sobie, cyk, rączki na parapet, patrzę się przez bark, podnoszę sobie teraz nogę do góry, która jest bokiem ustawiona i zaciągam ją mocno, mocno, mocno daleko za siebie. Jak jeszcze sobie kopiecie, to bardzo ważne jest to ustawienie stopy, żeby była bokiem, ale staramy się nie kopać tak samo jak w side kicku, że piętą zaciągamy w punkt w uderzenie, tylko tutaj bardziej mamy taką duży kąt uderzenia, gdzie troszeczkę wcześniej zaczynamy nakopać nogę w punkt i potem ściągamy sobie mocno tą stopą do boku, a po środku tego kątu jest właśnie nasz cel. Czyli zaczynam sobie trochę wcześniej, przeciągam, żeby mocno uderzyć mojego hooka. Jak jeszcze sobie kopiecie samego hooka, uważajcie na to, żeby nie wykonywać kopnięcia z zadartej pięty, czyli pięta jest wystawiona, to z pięty uderzamy, tylko my to bardziej robimy na poincie, czyli palce są ściągnięte i uderzamy sobie podstawą stopy. Więc zróbmy sobie to parę razy. Stoję sobie, patrzę sobie na cel, robię sobie kroczek, łapię się za parapet, zaciągam sobie nogę, patrząc się przez bark na cel. I jeszcze raz. Wchodzę sobie, rączki na parapet, patrzę sobie przez bark, zaciągam sobie mocno nogę za siebie. Zobaczcie na ustawienie ciała. To jest taka delikatna kontra. O kontrze oczywiście Wam opowiem w następnym etapie tego ruchu. Na razie po prostu robimy. Wchodzę, patrzę sobie na cel, rączki. Ciach. Nie musicie też na razie tego szybko robić, jak nie czujecie, step by step na kawałki dzielimy. Najpierw wstaję, potem łapię, potem lukam, potem kopię za siebie, mocno za siebie zaciągając sobie nogę. Podczas kopania tego hooka uważajcie na to też, żeby nie trzymać wyprostowanej klatki piersiowej. Zobaczcie, jeżeli ja trzymam prosto klatkę piersiową, tu jest moja pięta skierowana w stronę celu, ja się patrzę na mój cel i próbuję sobie w niego kopnąć na prostych plecach, to moje biodro mnie zablokuje, bo ustawienie ciała jest takie, że przeszkadza w kopnięciu z biodra. My nasze torso musimy położyć, musimy skontrować ten ruch tak, żeby nasza noga Mogła sobie pójść do góry, wtedy troszeczkę łatwiej się wszystko kopie i znacznie łatwiej wykonać ten ruch. Szczególnie z obrotu. Zobaczcie sobie. Wchodzę, plecy proste, trochę ciężko się kopie. Trochę jest blokada w biodrze. A teraz wchodzę i opuszczam klatkę, kiedy noga idzie do góry. Od razu jest troszeczkę łatwiej, od razu noga wysoko leci, nawet nie trzeba być mega porozciąganym, żeby takie kopnięcie móc wyprowadzić. No to wróćmy sobie do samych ćwiczeń. Czyli jak sobie wchodzę, patrzę się na mój cel, staję sobie tyłem do celu, kładę sobie ręce i opuszczam klatkę. Kiedy noga idzie do góry, automatycznie samo kopnięcie jest 100 razy, 100 razy wyżej. Ok, jeżeli zrobiliśmy sobie parę razy takiego hooka, podpierając się obiema rękoma o parapet, kopiąc sobie nogą za siebie, to teraz przejdziemy sobie krok dalej, czyli zabierzemy sobie jedną rękę. W moim przypadku jest to lewa ręka, bo kopię lewą nogą, jak kopiecie prawą nogą, no to prawą rękę sobie zabieramy. A zabieramy sobie następująco. Wchodzimy sobie w ten sam ruch, czyli wchodzę sobie stając tyłem do celu, troszeczkę bardziej zaciągam sobie moją lewą rękę tutaj na zewnątrz i jak zacznę kopać nogą do boku, to ręką i torsem staram się wykonać ruch w przeciwną stronę. Czyli kiedy jestem tutaj ustawiony, moja noga leci tutaj do celu, żeby mocno kopnąć, to ja moją ręką i torsem robię po prostu przekręcenie na przeciwną mańkę. A to mi pozwala złapać troszeczkę więcej kontroli i balansu, bo jeżeli duża moc idzie w hooka, a ja z tym hookiem jeszcze się otwieram, to to kopnięcie zostanie zgaszone. A jeżeli ja się skręcę w przeciwną stronę moim torsem, to robię sobie taką przeciwwagę i dzięki temu można znacznie mocniej kopać w hooku. Wtedy nie będzie takie lekkie kopnięcie, że po prostu sobie kopię, torso gdzieś tam się buja, tylko wszystko jest ładnie spięte i robię kontrę w tym wszystkim, więc bardzo fajnie się ciało napina, jest bardzo dużo mocy w tym kopnięciu i to sobie właśnie pouczymy na kolejnym etapie. Staję sobie, patrzę się na mój cel, robię sobie krok, żeby sobie stanąć tyłem do celu, ręka delikatnie zaciągnięta, patrzę się przez bark, ładuję sobie nogą kopnięcie, a ręką torsem na razie próbuję sobie zrobić delikatną kontrę. I teraz jeszcze raz, patrzę się na mój cel, wchodzę sobie, delikatna kontra, ręce, nogi. Sami zobaczycie, spróbujcie sobie to parę razy porobić. Ja też od razu zrobię parę razy ten ruch. Wchodzę, ciach. Wchodzę, ciach. I teraz tak, kolejna ważna sprawa. Na samym początku kopaliśmy w miarę wyprostowaną nogą. Teraz sobie tą nogę delikatnie podegniemy w kolanie. Czyli jak będziemy sobie wchodzić w ten ruch, to kiedy będziemy podnosić tą nogę, nie będziemy tego robić w ten sposób, kopiąc sobie na zewnątrz, tylko minimalnie ugiętym kolanem będziemy podnosić naszą stopę i z tej stopy będziemy strzelać, żeby ona jak najbardziej nam prowadziła ten ruch. Bo to jest też bardzo ważne przy tym kopaniu, żeby to wszystko palcami stopy ładnie prowadzić, wtedy jest dużo mocy. Ok, czyli coś takiego.
Patrzę się na cel, wchodzę sobie, lukam sobie przez bark. Moja noga z delikatnego kolana. Podnoszę ją najpierw do góry i potem przekopuję, uderzając w cel. To mi da więcej dynamiki, więcej mocy, więcej tylko szarpnięcia, skręcenia, niż po prostu płynnego przejścia nogą. Dodatkowo sam ruch będzie troszeczkę bardziej estetycznie wyglądał, więc warto się z tym pobawić. Jak sobie porobicie parę razy takie kopnięcie przy parapecie, na tej jednej ręce tylko się podpierając, ale mocno kontrując torsem i tą lewą ręką, tudzież prawą, jak robicie na prawą stronę, sami poczujecie, że w pewnym momencie ten parapet będzie coraz mniej potrzebny. Bo tak naprawdę jak mamy dobrą kontrę, jak dobrze opadamy torsem do dołu, kiedy noga leci do góry i robimy skręcenie, kiedy noga leci w bok, czyli razem ten jeden ruch, to wtedy ładnie łapiemy sobie podpór na nodze, na której stoimy i możemy praktycznie to robić bez podparcia o jakikolwiek parapet. Zrobimy sobie teraz parę razy tego hooka bez żadnego podparcia. Czy już właściwie przejdziemy sobie do właściwego kopnięcia, jak już sobie przekotowaliście to parę razy. Pamiętajcie tylko o jednej rzeczy. Jak robicie sobie to wejście, to uważajcie bardzo na to, żeby nie robić kroków w tył albo centralnie po linii. W trickingu mamy linię lotu, czyli jeżeli ja sobie stoję w ten sposób po linii, tu jest mój cel i mimo że nawet w hooku mam tą jedną lewą nogę troszeczkę bardziej do tyłu, to ja nie mogę robić kroku centralnie po linii albo robić kroku bardziej do tyłu, bo jak kopnę, automatycznie złapię cofatora i polecę do tyłu. To, co ja chcę zrobić w tym ruchu, to patrzeć się na cel, mimo że stoję nawet tą lewą nogą delikatnie do tyłu, to ja próbuję sobie zrobić krok do boku i minimalnie do przodu, czyli coś takiego. Jak robię sobie taki krok, automatycznie znacznie łatwiej złapać balans w ciele, znacznie łatwiej złapać równowagę, bo nie wywróci nas w ogóle w tył. My jak sobie zrobimy tak, że ten ciężar nam pójdzie troszeczkę bardziej w przód, to kiedy sobie kopniemy z tym całym skręceniem i mimo położenia klatki piersiowej nie wywróci nas do tyłu, a wręcz przeciwnie, złapiemy sobie fajnie i mocne kopnięcie i dobrą stabilność na naszej nodze. Czyli wchodzę, cyk. Ok, ale o tym wszystkim już Wam zaraz powiem dokładnie, jak będziemy sobie robić samego hooka. Ok, mamy jedną wprawkę, mamy drugą wprawkę, mniej więcej zrozumieliśmy, o co chodzi w tym całym kopaniu tego hooka. No to teraz przejdziemy sobie do właściwego kopnięcia. Już rozmawialiśmy też o tym wejściu, więc teraz patrzymy się na nasz cel. Na razie zrobimy sobie delikatnie hooka, bez żadnego podparcia. I robię sobie następującą rzecz, staję sobie też na palce tyłem do celu, skręcam się tak, żeby sobie zobaczyć mój cel przez bark, ręka delikatnie ociągnięta za mnie i wtedy jak zaczynam kopać, robię sobie mocną kontrę całym moim ciałem.
Przy tej kontrze dodatkowo naszą prawą rękę też wykorzystujemy do kontrowania. Jak zaczynamy sobie kopać, to też sobie skręcamy po prostu w ten sposób całym ciałem. Łatwiej sobie zrobić cały ruch. Zróbmy sobie jeszcze raz, bo ja trochę poleciałem w cofatora, więc sobie poćwiczymy to parę razy. Patrzę się na cel, wchodzę, zaciągam, cyk. Patrzę się na mój cel, wchodzę, zaciągam, cyk. Ok, moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do ostatniego etapu hook kicka. Nauczymy się po prostu samego kopnięcia bez żadnego podparcia i będziemy sobie ćwiczyć z tego samego wejścia, o którym przed chwilą mówiłem, czyli nie robimy sobie kroku ani po linii, ani do tyłu. Nawet jak robicie na parapecie, uważajcie na to, żeby nie robić tak, że podchodzimy do parapetu, tylko my chcemy sobie po prostu zrobić krok do boku i minimalnie do przodu, a przy okazji się podpieramy, bądź też nie podpieramy, tak jak teraz będziemy robić, żeby sobie kopnąć cały ruch. Nasza prawa ręka, która wcześniej łapała się za parapet, teraz też będzie wykorzystywana do kontry, gdzie po prostu będziemy skręcać się barkami, biodrami, barkami, torsem, ramionami, kiedy nasza noga leci mocno w rotację. I zobaczcie sobie, patrzę się na mój cel, wchodzę sobie minimalnie do przodu i do boku, lukam sobie przez bark, ręka delikatnie bardziej już wyciągnięta i teraz podczas kopania po prostu robię sobie kontrę torsem, rękoma i automatycznie lightowo wchodzi sobie cały hook. Czyli wchodzę sobie, zaciągam. Wchodzę sobie, zaciągam. Ok, moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o samego hooka. Pamiętajcie, to jest tak czy siak ruch, który trzeba po prostu robić sobie w tysiącach. Trzeba go naprawdę dużo robić, naprawdę się namachać tymi nogami, żeby zaczął fajnie wychodzić z tych głównych rzeczy. Jeżeli zaczynacie sobie dopiero kopać, pamiętajcie, że kopnięcia nie prowadzi się całą nogą. W sensie staramy się nie robić tak, że to bardziej jakbyśmy biodrem chcieli rzucić sobie całą nogę, tylko nasze stopy prowadzą cały ruch. Że my się skupiamy na tym, że z tej stopy chcemy kopnąć, że z niej chcemy zaciągnąć, to wtedy zupełnie inna akcja. No i w hooku oczywiście tak samo, musimy mieć tą stopę spiętą cały czas, bo jak ona jest luźna, to nie kopniemy mocno ruchu. Też nas rozluźni w nogach, rozluźni nas potem w plecach, nie ma tej petardy. Jak noga jest ciągle spięta, ramiona spięte, torso spięte, no to wtedy naprawdę fajnie to wszystko wychodzi i naprawdę bardzo dużo mocy możemy sobie wygenerować właśnie tym kopnięciem. Tak czy siak, dzięki wielkie. Pamiętajcie, jest grupa na Facebooku Trickbox Project Tutorials, na którą serdecznie zapraszam. Dodatkowo jeszcze, jeżeli uważacie, że ten tutorial Wam pomógł, że była to wiedza wartościowa, możecie sobie wbić na Patronite i wspomóc cały projekt. Dzięki śliczne, do zobaczenia w kolejnym filmie.